Polityczna zmiana w Świnoujściu. Prezydentura trafiła w ręce byłej radnej związanej z lewicą, a jej wcześniejsze wypowiedzi stawiają znaki zapytania przy inwestycji w terminal kontenerowy. Zarzuty w tej sprawie mnożą Niemcy.
Deklaracja, jaka padła w lutym na Sejmowej Komisji Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej.
Budowa terminala kontenerowego w Świnoujściu jest wielką szansą na rozwój i chcemy realizować tę inwestycję zgodnie z harmonogramem.
Mówił wtedy wiceminister infrastruktury Arkadiusz Marchewka z Koalicji Obywatelskiej. Rozbudowa portu wiąże się z przyjmowaniem największych statków i wzrostem przeładunków. Szacunki, jakie przedstawił w tej sprawie były wiceminister infrastruktury Marek Gróbarczyk, wskazują, że za sześć do siedmiu lat Świnoujście ma rzucić wyzwanie portom niemieckim oraz stać się konkurencją dla Hamburga. Po wyborach samorządowych w Świnoujściu dochodzi do zmiany. Dotychczasowy prezydent Janusz Żmurkiewicz, z którym PiS otwierało tunel pod Świną, tym razem nie startował i zamienił miasto na sejmik wojewódzki. W pierwszej turze zwyciężyła Joanna Agatowska związana z Lewicą, a jej reakcją na inwestycje w porcie jest ogromna krytyka. Mówiła, że na inwestycji zarobi nie miasto, a Skarb Państwa, a rozbudowę portu uznała za problem, wbrew temu, że powstaną nowe miejsca pracy.
Tylko martwimy się, gdzie oni by mogli mieszkać, bo się okazuje, że Świnoujście jest jednym z najdroższych miast, jeśli chodzi o zakup czy wynajem mieszkań, których po prostu też nie ma.
Poprzedni prezydent, kiedy był pytany na portalu energetyka dwadzieścia cztery kropka com o przeciwników inwestycji, wskazał właśnie na Lewicę. On sam odczytywał jej argumenty jako protesty o charakterze politycznym i wyrażał nadzieję, że inwestycja będzie dopięta. Zarzuty wobec portu mnożą Niemcy. Do tej pory koncentrowali się na ekologii i turystyce. A teraz dorzucają temat bezpieczeństwa. Przed presją Niemiec, jakiej może ulec rząd, ostrzegał przed wyborami samorządowymi prezes PiSu Jarosław Kaczyński.
C P K nie. Atom nie. Uregulowana Odra nie. Port kontenerowy w Świnoujściu nie. Orlen, bo to też dotyczy ich interesów, nie.
Terminal kontenerowy ma rozpocząć pracę w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku.